Cześć, witam Was kochani bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będziemy wymieniać żaróweczki LEDowe. Kupiłem LEDowe takie czerwone do podświetlania liczników w Golfie trójce. Mam nadzieję, że się zdadzą te. Chciałem kupić w sumie niebieskie, ale nie było, więc postanowiłem wziąć czerwone. Będę miał pod kolor naszego Golfa. Mam wkrętarkę. Tu mam jakiś taki mini zestawik, rozwalony już trochę. Z Biedronki jeszcze kupiłem. Nie, mam nadzieję, że odkręcimy tymi kluczami, co tu mam. Tymi końcówkami. No i ja się biorę za robotę. A, i jeszcze bym zapomniał. Zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. I zostaw komentarz. A ja idę do pracy. Wyciągnąłem sobie tutaj te kratki. Wyciągnąłem radio. Tutaj jeszcze te zaślepki pościągam. Bo chcę sobie ściągnąć tu całe to, żeby mieć dobry dostęp do licznika. Tutaj sobie powyciągamy wszystko. Nie wiem, jeśli żeście to kiedyś robili, to mnie nie hejtujcie, że coś źle robię czy coś, bo robię to pierwszy raz. Więc może za dużo coś rozkręcam, albo może nie. Może za mało, nie wiadomo. Wszystko się okaże, jak to będę zakładał. Myślę, że dam radę założyć. No to a jeszcze tutaj coś jest. O, też jest śrubeczka. Wziąłem sobie wkrętarkę, bo szybciej idzie odkręcić wszystko. Zamiast się bawić śrubokrętem, to wkrętarką bardzo szybko śrubki idzie odkręcić. Bach, bach i już połowę mamy odkręcone. Ostatnia śrubeczka tutaj, z tego co widzę. Prawdopodobnie jeszcze musimy to ściągnąć. W sumie na pewno to musimy ściągnąć.
O, schodzi. Nie wiem, urwałem coś czy nie. Nie wiem. Ale wyszło, to dobrze jest. To położymy na tył, żeby nam nie przeszkadzało. W sumie to już może zostać. A jak już się wyciągło, to już wyciągniemy do końca. Tutaj mamy takie śrubeczki, nie wiem, czy odkręcimy to. Takie malutkie. Najmniejsze mamy to. Dojdziemy tym tu, czy nie dojdziemy? No, założę tutaj na wkrętarkę. O kurczę. Będzie problem. A nie. <laughs> Jedna poszła już. Takie malutkie tutaj są. No, jakoś trzeba tu dojść z tym. Kurczę, kierownica nam przeszkadza. Tak, ani tyle. Nie mam takiego malutkiego śrubokręcika. No może sobie jakoś poradzimy. Ciężko, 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 ciężko widzę. Dół odkręcimy na pewno. Tak, dół udało się odkręcić. Tylko tą górę jakoś trzeba. Damy może to tak, na koniec może lepiej dojdziemy. No, nie będzie. To spróbujemy samą końcówką. Czy dojdziemy, zobaczymy. Teraz to nic nie widzę. No ciężko widzę to. O, puściło tak. No to dobrze, bardzo dobrze. Jest, idzie, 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 idzie. Jeszcze jestem ciekawy, czy te żaróweczki się zdadzą tutaj i jak to będzie wyglądało w nocy. Mam nadzieję, że będzie ładnie to świeciło. No, już zaraz licznik będzie wyciągnięty. Dobra, udało się odkręcić.
Szybka. No coś go jeszcze trzyma. Nie chcę nic pourywać. A, już wiem, co jeszcze trzyma. Myśmy źle odkręcili. <laughs> Tak właśnie przeczuwałem, że albo odkręcę coś za dużo, albo coś źle odkręcę. I źle odkręciłem. Są śrubki, nie te śrubki. No ale człowiek się uczy na błędach. Już teraz będę wiedział, że tego nie trzeba. Ja odkręciłem od szybki śrubeczki, to zaraz wam pokażę, jak wyciągnę ten licznik. A nie widziałem tych. To może tym odkręcę. Będzie lepiej. Źle odkręciłem, kurczę. Tyle na darmo śrubeczek my odkręcali, no ale na błędach się człowiek uczy. Drugi raz już będę wiedział. Dobra, mamy. Teraz powinien wyjść według moich obliczeń. Jest, idzie. Teraz go wyciągnę, znowu będzie problem pewnie. Nie chcę uszkodzić tych liczników, bo żem szybkę ściągnął niepotrzebnie. No kurczę. Nie wiem, czy mi tu kable trzymają, czy nie. Tu wam zrobię cięcie. Ja to wyciągnę, żeby to długo nie trwało bardzo. Licznik mamy wyciągnięty. Musiałem go jakoś przewrócić tak, żeby odpiąć te kable i wtedy ładnie wyszedł. No i tutaj widzicie, niepotrzebnie odkręciłem tą plastikową taką szybkę. Ona niepotrzebnie była odkręcana. Na drugi raz będę wiedział. I teraz ją zakręcę.
I będziemy te diody montować. Mam nadzieję, że to są takie same. A jak nie, to mam paragon. Zawsze można wymienić na inne. Chociaż to nieduży koszt, bo to u nas kosztuje 6 zł. Ale wiecie, nie są mi potrzebne, więc można wymienić na inne lepiej. Tutaj, kochani, mam dla was pytanie, jak pomalować na przykład te zapałki, albo czym pomalować, ja to nazywam zapałki, nie wiem jak to się nazywa fachowo, żeby tam na przykład na inny kolor świeciło. Czym to pomalować, żeby to ładnie odbijało? Bo widziałem na necie, że tak ładnie jest, że na przykład ta wskazówka jest na inny kolor, ta na ten sam, na ten sam, na ten sam, a te, gdzie pokazuje ile się jedzie, no to na inny, więc to bardzo ładnie wyglądało. Nie wiem czym to pomalować, więc jeśli ktoś wie czym, no to piszcie mi w komentarzach. Szybkę mamy zakręconą, nic nie rozwalimy w środku. I teraz pytanie, czy to są do podświetlania tutaj? Ale chyba to, bo innych nie widzę. Bo tutaj pewnie do tych malutkich tych jeszcze są inne żaróweczki. Ale najwyżej bym jeszcze dokupił, zobaczę. Dobra, wyciągamy, zobaczymy, czy to takie same są. To jest chyba zwykła biała żarówka. No i zaraz otworzymy te, wydaje mi się, że te same. No trudno, będę musiał otworzyć najwyżej. Najwyżej dokupię jeszcze jedne. Inne. Przy okazji opening żarówek LEDowych. <laughs> No i teraz czy to to? Jest, takie, super. Ty, coś nie trzymają. Te blaszki trzeba będzie chyba dogiąć. Dogniemy, to powinny trzymać. No, właśnie. Nie, za luźno jest. To mi musi trzymać, żeby mi się dobrze trzymały. O, weszło. Jest. Trzyma się. <clears throat> Teraz drugą. No, wyłaź. Zobaczcie, jak siedzi, no.
Pewnie ją rozwala. <clears throat> A jak, nie mówiłem, rozwaliłem już. No ale trudno. Kurde, żeby mi do środka nie powpadała. No, wyłaź. Nawet teraz nie wiem jak przekręcić już. O, przekręca się. Jest, udało się. One chyba są już troszkę nadpalone, bo widzę takie czarnawe już w środku. Pewnie by długo nie pociągły. Teraz nie wiem, co robić. Czy wyciągać, tutaj jest taka zielona taka tasiemka zielona. Ona prawdopodobnie odpowiada, nawet w sumie na pewno, za kolor podświetlania, bo te żaróweczki są białe. A tu jest, nie wiem co robić, czy to wyciągać, czy nie wyciągać. Ale podejrzewam, że będę musiał to wyciągnąć. Dobra, zaryzykuję i to wyciągnę chyba. O ile mi się uda to tak wyciągnąć. Nie uda mi się, urwałem, a nie wyciągło się. Dobra, na razie nie będę go rozbierał. Założę tą drugą. Fajnie, już się mi znudziło to zielone <laughs> na tym liczniku. Cały czas tylko zielone i zielone. Teraz zrobimy sobie odmianę na czerwono. Chciałem w sumie niebieskie, no ale jak już mówiłem wcześniej, no wysprzedały się. I nie ma. Żebym tej nie rozwalił. Bo pojedynczo nie idzie kupić. Przynajmniej u nas. Żeby mi łączyła. Może będzie łączyła, bo no troszkę lata, żeby mi nie na dołkach nie... Nie wiem, czy tak będzie widać, spróbuję tak to wpiąć. Jeszcze światła trzeba wpiąć. Kurde, no nie widzę, czy świecą. A nie, świecą na czerwono, jak do tule, dobra.
Czyli powinny działać. Nie wiem, czy to będzie tak widać. To jest taki kolorek, nie wiem, czy to widać. Tutaj. Nie wiem, czy to widać, taki czerwony kolor, tak to będzie wyglądało. Ta nie będzie łączyła, już widziałem właśnie, że nie świeciła, więc trzeba podgiąć jeszcze te bardziej te. No, właśnie mi tu. Nie wiem, może to źle robię, może dobrze to robię, nie mam pojęcia. Szkoda, że to nie jest wieczór, bo by było już widać od razu, a tak to... Tak to zbytnio nie napatrzymy. Tak siedzę, myślę i myślę. I jednak zdecyduję się wyciągnąć to zielone. To, ten pasek. Tylko jak go teraz wyciągnąć? Muszę popatrzeć jeszcze, jak go się wyciąga, żeby nic nie pourywać. <laughs> Ale ładnie świeci, widzę. Tu stąd już widać, że ładnie tu świecą na czerwono. Dobra, wypnę go. Ej, jak to się wyciąga? I co, pewnie znów trzeba będzie szybko wykręcić? Tak. <laughs> Obawiam się, że trzeba będzie szybko znowu wykręcić. Tu są jakieś takie... Aha, to by trzeba było to rozebrać. No dobra, rozbierzemy to. Delikatnie, by nie pourywać. Jeśli udało wam się dotrwać do końca tego vloga, to napiszcie dotrwałem w komentarzu. A ja wam przypnę serduszko. Serducho wam przypnę. Kurczę. Nie wiem, czy sobie poradzę z tym. Bo mi jedno zaskakuje, drugie mi znowu załapuje. No, coś mi tu puściło. Teraz te.
O! Gdzie? Żebym licznika nie rozwalił. <laughs> Wtedy będzie mnie drożej kosztowało. Może wyjdzie teraz. A, nie wyjdzie, bo to trzeba całkiem ściągnąć. No tu nam puściło, teraz tu. O! Coś nam wychodzi. Je, wyszło. A, i tu mamy taką zieloną taśmę, wstążeczkę, nie wiem jak to sobie tam nazywacie. I to było tutaj tak jakoś. Dobra, to sobie wypieprzymy stąd. Zostawię na wszelki wypadek, by za mocno świecić. A w sumie można przykręcić też tu na tym. I jeszcze chyba będę te wymieniał. Tutaj, żeby się mi podświetlało inaczej ta. Tylko gdzie, tak patrzę, gdzie to się wymienia. To już trzeba będzie chyba rozkręcić. Zobaczymy, czy wszystko będzie działać, czy coś uszkodziłem. Mam nadzieję, że nie. Na pewno posypią się też hejty, że to źle robię. No ale trudno. Takie życie, kochani. Ja robię jak potrafię. Mechanikiem nie jestem. Bawię się co prawda za mechanika trochę. Nie komuś, tylko tak sobie. No chociaż zdarzało się czasem i komuś. I tyle, co umiem, to robię. Jeszcze wymiana sprzęgła w Golfie nas czeka. Ale to w późniejszym terminie. Dawajcie łapki, jeśli chcecie vloga na przykład wymiany sprzęgła. Jakbyśmy to kiedyś robili, to wam nagramy. To już będzie dłuższy taki vlog. Nie wiem, może wam to coś kiedyś pomoże. Bo ja tak patrzyłem na necie, to nie ma tak zbytnio takich napraw. Są, ale nie po polsku. Są oczywiście że naprawy samochodów, ale takich lepszych, a takich jak Golf, no to... Nie mówię, że Golf jest złe auto, Golf jest zarąbiste auto, najlepsze. Ale no nie ma takich naprawiania zbytnio takich aut. Chyba że ja nie widziałem, ale z tego co patrzyłem, to nie było. Kupiłem sobie wkrętarkę Leroy Merlin, tak. Nie wiem, czy tak to wypowiada, ale tam żeśmy kupili, nie wiem, dałem chyba pół stówy za nią. A już swoje wykręciło, naprawdę. I trzyma się ładnie. I wierciałem nią dziury i w ogóle i... Dobra, skręcamy to szybko.
Tu wam może skręcanie już nie będę pokazywał, bo by ten vlog trwał naprawdę bardzo długo. Więc co, kochani, no widzimy się, jak to skręcę, bo nie będę wam wszystkiego tak pokazywał, bo to nie ma sensu. Widzieliście, jak rozkręcam, więc sobie poradzicie. O, jak mi teraz ładnie weszło. <laughs> Dobra, to widzimy się za krótką chwilkę. Liczniki żeśmy ładnie wszystko poskładali. Tutaj wam dam foto, jak to wygląda. Nakryliśmy kurtką i włożyliśmy aparat i wam pokażemy tutaj, jak to wygląda. Więc tak to wygląda mniej więcej na zdjęciu, troszkę jest to rozjaśnione. W rzeczywistości wygląda to trochę ciemniej jest. Nie jest tak jasno po prostu na liczniku. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza, zasubskrybowania mojego kanału i polubienia fanpage'a. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!